Nokia C5, Nokia Mail. Konfiguracja poczty. Usługa Nokia Mail umożliwia stały, nieograniczony dostęp do wiadomości e-mail w wybranych modelach telefonu Nokia. Nokia Mail zapewnia automatyczną aktualizację poczty, a e-maile spływają bezpośrednio na telefon komórkowy. Usługa daje możliwość podłączenia do 10 skrzynek pocztowych jednocześnie. Usługa Nokia Mail może działać w Twoim urządzeniu, nawet jeśli masz zainstalowane inne aplikacje e-mail, takie jak Poczta Exchange. Aby uruchomić Nokia Mail, konieczne jest aktywowanie jej u operatora. Możesz to zrobić, wysyłając bezpłatny SMS o treści Act and Mail pod numer 804. Dodatkowo otrzymasz co miesiąc pakiet danych do wykorzystania na połączenia z internetem. Po wysłaniu SMS-a aktywującego usługę otrzymasz od Orange dwie wiadomości. Pierwsza zawiera informację, kiedy usługa zostanie włączona. Druga poinformuje Cię, że usługa Nokia Mail jest już aktywna. Po otrzymaniu wiadomości od operatora skonfiguruj program pocztowy zainstalowany w telefonie. Będziesz mógł korzystać z konta e-mail założonego u dowolnego dostawcy usług pocztowych. Wystarczy w kreatorze konfiguracji podać login i hasło do Twojego konta. Przewiń menu ekranowe, używając klawiszy w górę lub w dół do zakładki Ustaw konta e-mail, a następnie wciśnij środkowy klawisz. Przeczytaj komunikat i naciśnij klawisz Rozpocznij. Odczekaj proces przygotowania do konfiguracji. Podświetl swojego dostawcę poczty lub inne, używając klawiszy w górę lub w dół, a następnie naciśnij środkowy klawisz. Wpisz swój adres e-mail. Aby przejść do pola wpisywania hasła, wciśnij klawisz w dół. Wpisz hasło, a następnie wciśnij klawisz OK. Przeczekaj proces automatycznej konfiguracji poczty. Przeczytaj wiadomość powitalną i kliknij Akceptuj. Zostaniesz automatycznie podłączony do swojej skrzynki. Poczekaj chwilę na pobranie wiadomości. Aby wrócić do menu głównego poczty, kliknij Wróć. Aby ukryć aplikację, kliknij klawisz Ukryj. Pozostaniesz podłączony do swojej skrzynki, a wiadomości będą przychodzić automatycznie.